Gdzie mam iść?
Chodź, idziemy.
Pokażcie.
Kiedyś znaleźliśmy tutaj toaletę Shreka. Tata się odważył ją otworzyć. Czy tam będzie Shrek? Co tam będzie? Nie wiadomo. Tam to jest.
No to chodź, prowadź.
Widzisz to? Ja się boję.
Nie. Czego się boisz?
No, jest takie są.
No to pokaż mi, gdzie to jest.
No tam.
No ja nie widzę nic.
Bo to jest takie drewnięte. Się bardzo boję.
<clears throat> Bardzo się boisz?
No mega się boję. Patrz, widzisz?
Chodźcie, tam idziemy.
Idź pierwszy.
Czemu iść pierwszy?
Bo jesteś A nie wpadnę.
Jak wpadnę? No zaraz zobaczymy. Gotowi? Aaaa! <laughs>
Siwy.
Żartowałem, chodź! Żartowałem, chodź.
Pokażę sobie.
<laughs> Nic to nie, zobacz. Chodź.
Ja się bardzo boję.
Ale nie bój się, zobacz.
Nie, ja idę.
Krzesiu, tu nic nie ma, chodź.
Ale chodź.
To jest ubikacja.